Jak potoczy się walka? Dobra, Ingam słaby. W zeszłym scenariuszu był potężny. Mamy tylko kilku łuczników, kilka gryfów. Dobra, wszystkiego jest malutko. I mamy Cuthberta. Zamek obił nam orków mocno. Czy uda się to jakoś lepiej zrobić? Hmm. Dobra, on nie jest silny. Ma tylko e, dwadzieścia many. Ho, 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 nie. Dobra, orków nie oszczędzimy. Widzę, że nawet kapłanów tym razem nie oszczędzimy. No i pewnie postawiłem gryfy tak, że wszyscy dotrą. A nie, jednak nie. Dobra, tych tutaj trzepniemy. Hmm. Okej. Możemy ich załatwić. O! O! Może się uda jednak. No. Okej. <laughs> Bo nie chcę, żeby te wieże strzelały po raz drugi. Dobra, udało się lepiej chyba. Jest, zielony przegrywa. Super. Zielony przegrywa, a my jeszcze dodatkowo armię mamy. I tutaj jeszcze lepiej ma u ten swój zamek rozwinięty. Mm-hmm. To weźmiemy sobie trochę tej armii. Na pewno bierzemy... Mm. E, zaraz, zaraz. Bierzemy tych. Bierzemy tych, tych, tych. No i może tych. No, kawalerzyści też fajni. Ale nie mam ich w drugim zamku. Póki co. Dobra, a zbrojni... Dobra, nie będę ich tutaj ulepszał, tylko tam, je, tam ich ulepszę. Czy jest tu co zwiedzać? O, nie ma co zwiedzać. Jest zamknięty teren, świetnie. Tutaj e, Sauruk pozwiedza. Pozajmuje wszystko. No to jesteśmy do przodu. Tutaj sobie ulepszymy wszystkich. Co mamy? No i w sumie nie będziemy się tak bardzo teraz skupiać na twierdzy, bo mamy tylko jedną, tak jak mówiłem, i tam za dużo wojska nie zdobędziemy.
No, a jak mamy dwa zamki, to już możemy troszkę nimi więcej zdziałać. Mm, tak. Nie chcę, żebyś mi od razu decydował, co kupić. Okej. Okay. Sauruk. Czy Sauruk może odwiedzić faktorię? E, nie zdąży. No trudno, to chociaż pójdzie do laboratorium. I... O, i tutaj może zebrać też tych mnichów z klasztoru. Mm. Dobra, ktokolwiek tutaj... Nie, ty to bardziej zmarnujesz pieniądze kolejne. Ty klejnoty zdobyłeś i ty też znowu pieniędzy potrzebujesz. No to sprzedamy coś. Te klejnoty na przykład. Dobra, i tarnum ma priorytet. Tak, bierze tych kuszników. No i znowu nie wszystkich, ale już trudno. Mm. No i nawet trochę ich zostawimy. Kogo tu rozdwoić? Może gryfy. Gryfy są szybkie, to jest plus. I zaatakujmy sobie te cyklopy. Mogą uciekać. I będziemy mieć więcej surowców. Mm. Czy udałoby się ich ocalić? Jaką oni mają szybkość? sześć. No to nie wiem, chyba nie udałoby się ich ocalić, bo wszyscy tutaj mamy prawie szybkość sześć. O, chyba że... O, to jednak słabo. Słabo zrobiłem. Spróbujmy to powtórzyć. Skoro ty dostaniesz morale. Ym. O. W ten sposób. Mm. No i jednak stracimy teraz orków zamiast tamtych. No dobra, wolę stracić orków jednak. Mamy ich mniejszy chyba przyrost. No i troszkę kryształów zdobyliśmy, no bez przesady, ale, ale zawsze coś. Zawsze można troszkę zhandlować tego. Teraz ty tu zostań, żeby sobie zregenerować manę. Chociaż Mirlanda to może sobie siedzieć teraz tak tam i nic nie robić. Dobra, zróbmy nowy dzień. I teraz ty sobie zrekrutujesz. Hmm.
Tutaj tych magów możemy zostawić. Dobra, na razie tych wszystkich zostawimy w spokoju. Tarnum pójdzie do twierdzy, żeby tak zwiększyć sobie atak. No i jakąś jednostkę możemy sobie wybrać. Może nawet dwie możemy wziąć. Tylko są dwie takie silne, na tyle silne, żeby się opłacało. Ptaków nie mamy tak dużo. No i pieniędzy nie mamy tak dużo, więc moglibyśmy na razie sobie tylko orków dobrać. Mm, swoją drogą to Jog chyba nam doniesie ich. Tak. Dobra, to jeszcze więcej ich będzie. Sauruk idzie tutaj. No i na południe. Ty jeszcze tych ulepsz. No i co? Idziemy do przodu. Na gigantów. Hmm. Eee, coś tu ulepszyć fajnie można. Można magazyn zasobów znowu zrobić. No to się opłaca. Będzie więcej na handel. A, a ten odkrył, gdzie monolit prowadzi. Niedobrze. My też zaraz się dowiemy. <laughs> Hardak wrócił ze zwiadu akurat w porze twojego lunchu. Gdy zsiadł z konia, zauważyłeś, że broczy krwią. Co się stało? Pytasz. Nic, mój królu. Koń spłoszył się na widok węża i zrzucił mnie. Skaleczyłem się w kolano, to wszystko. Zagoi się. Jednak konia wybiorę sobie innego. Hmm. Okej. Skoro tak mówisz... Mirlandę teraz weźmiemy troszkę do oczyszczania terenu. Eee, tylko jaką jej armię przydzielić? Gnoli w ogóle nie da się ulepszyć. Ważki fajnie by było ulepszyć z kolei. Mamy ich trochę więcej, bo mamy dodatkowe rojowisko. Hmm. No i... Ja nie wiem. Ty sobie weź tu posiedź przez tydzień jeszcze. W przyszłym tygodniu będziesz miała lepszą armię. Hmm. Okej, dobra. No to idziemy na naszych tutaj tytanów. Ile ich będzie? Będzie ich dziesięć czy dziewiętnaście? No armię mamy dość słabą jeszcze, ale niech będzie.
O! Łatwo poszło. <laughs> Jednak jest ich piętnastu. No to w połowie się spotkaliśmy. Um, oni mają szybkość siedem. Wszystkie nasze jednostki? Nie, nie wszystkie. Większość naszych jednostek jest od nich yy, szybsza. No to jakby to zrobić? Fajnie jakby tu podeszli. Oni dojdą tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To chodźmy tu. W ten sposób. No, zobaczymy, na co się to zda. Spróbujemy... Spróbujemy tym gryfem zwabić tego. Może podejdzie. A, jeszcze mamy kapłanów. Możemy tak zrobić. O. Chociaż kapłani są oczywiście szybsi. To oni mogą poczekać. Niech tak będzie. Ty sobie stój. Ty czekaj. O, ty ładnie zaatakowałeś. No i teraz krzyżowcy tych zaatakują. O, pięknie. Niech tak będzie. I teraz ten na pewno nie dotrze tutaj do naszej, do naszej... O! O, szkoda. Nie przyda się. Mm, dobra, na pewno, no prawie na pewno ich załatwimy. No i nie trzeba było trawi- tracić sześciu gryfów. Można było jednego stracić. No i zobaczymy. O, uda się tego zaatakować. Jonę. Hmm. Możemy zrobić zapis na wszelki wypadek. No i wracamy do uciekania. Nie, to mi się nie podoba. Uciekanie z pola bitwy. O, ona nie ma many. Ha? No to jego wielka strata. Hmm. Moglibyśmy...
Jakoś tak stanąć. Dobra, zwabimy może kogoś tutaj, żeby nas zaatakował. Aha, to te mają tylko pięć szybkości, te mają osiem. Dobra, zwabimy dżiny. Podlecą raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No podlecą. Ci też mogliby trochę podejść. No i to chyba tyle. Czy ona miała... No, ona ma strza- magiczną strzałę tylko za dwa punkty many. To przez to, że ma magów tutaj w drużynie, którzy zmniejszają koszt zaklęć bohatera. O nie, no tak nie miało być. Wow, pójdzie mi gorzej niż komputerowi. Yy. No ci mają trzysta tutaj punktów. sto osiemdziesiąt trzy, no to mam nadzieję, że aniołowie ich załatwią. Hmm. O. Mamy pełną strzałę. Wy znowu donikąd nie dojdziecie. Dobra, czekamy sobie jeszcze. O, świetnie, uda się ich załatwić. No i teraz wracamy. Postaramy się zrobić tak, żeby on nie uciekł nam. Nikczemnik jeden. Hmm. Może tak? No i nie wiem, może tak. No nie, no uciekł. Nie cierpię, jak przeciwnik ucieka. Może ten chociaż nie ucieknie. Pewnie, że ucieknie. Chyba że go szybko tutaj zmiażdżymy. Przyprzemy go do muru. Dobra, krzyżowcy to nie dojdą do nikogo, chyba że będą mieli morale. Zaraz golemy mają trzy. Zróbmy tak, żeby po prostu mieć pewność, że te golemy wybijemy, bo one są tutaj najsilniejsze, jeśli chodzi o ilość punktów życia. Okej.
Hmm. I tak średnio wyszło. Bo jednak będzie mógł uciec. No już trudno. Mhm, to prowadzi gdzieś na górę. I on się tutaj nie rozglądał. To są wiwerny, są magowie. Jest kryształowa grota. Yy. Ty byś mógł przynieść trochę armii tutaj. Z tych zamków dwóch. Co tu jest do rozwinięcia? Jest strażnica. Bardziej te rzeczy by się przydały. No dobra. Eh, nie będziemy z nimi walczyć. Z wiwernami możemy. No mówię, możemy. <laughs> Jest czarny rynek. O. Z gryfami walczymy. O, jest dwudziesty drugi poziom. No i co my tu mamy? Mamy hełm piekielnego gromu, zwiększa wiedzę o pięć. To się akurat nie przyda. Tarnumowi przynajmniej. Tak samo jak korona najwyższego maga, ale karty tarota zwiększają szczęście. Statuetka szczęścia zwiększa szczęście, pierścień żywotności zwiększa zdrowie. Mm, tylko że mamy takie jednostki, że to zwiększenie zdrowia o jeden im się nie przyda szczególnie. Za to rękawice jeźdźca zwiększą nam zasięg ruchu, więc te trzy rzeczy możemy sobie wziąć. Tak, to mamy zwiększony już od dwóch artefaktów e, ruch. Przy okazji mamy tutaj niszczycielską maczugę ogra. Mamy pobojowisko. O, mamy kopalnię złota. Znowu. Sauruk zajmuje. Wszystko jak leci. Hmm. Ty tu poczekaj. Znowu nie mamy pieniędzy. O. Jedna z grup zwiadowczych wróciła dziś bez dowódcy, Blood Cluba. Gdy pytasz, co stało się z ogrem, mówią, że Blood Club oddalił się od grupy, aby zapolować na dzika. Gdy długo nie wracał, zwiadowcy założyli, że dzik go rozszarpał i wrócili do obozu. Odwracasz się do hardaka i potrząsasz głową. Coś tu śmierdzi, przyjacielu. Niech ktoś go poszuka. Hmm. No, może ktoś tutaj przeprowadził zamach na życie Blood Cluba. Eh, tego nie będę powtarzał. Jednego gryfa to możemy stracić.
W sumie mamy prawie cztery tysiące punktów ruchu. Wow. Yy. Jak z hydrami? Brak strat! Wow. No coraz ciekawsze są te wyniki. <laughs> Tak, nie ma sensu brać cokolwiek, ale możemy wziąć moc, bo mamy jej najmniej. No i tę niszczycielską maczugę. Zwiększa siłę ataku o pięć. No to teraz to będziemy wymiatać jeszcze bardziej. Tutaj zajmujemy dalej saurugiem wszystko. O, nawet dość dużo zajmiesz. Przydałoby się tę wieżę gryfów szybciej załatwić sobie. Może tam najpierw się udamy, a... O właśnie, teraz mamy więcej pieniędzy. Hmm. Moglibyśmy na portal chwały uzbierać. To byłoby lepsze. Ile mamy przychodu? Aha, dwanaście tysięcy. Nie, no to możemy zbudować arenę walk również. No i chyba się uda dość pieniędzy tutaj pozyskać. No ty mógłbyś też tych zabrać. Mm, tak, od razu zobaczmy. dziewiętnaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć, no to nie, nie wszystko. Trochę tutaj sprzedamy jeszcze. I mamy. Proszę bardzo. Będziemy mieć dużo aniołów. Jak jeszcze je ulepszymy, to już nas nikt nie zatrzyma. Prze- strażnicy mówią, przejedzie tędy tylko ten, kto ma fioletowy kolor. Uuu. Tylko czy ja chcę odblokować to miejsce, czy nie chcę? Widzę, że tutaj jest odkrywka siarki. E, zajęta przez niebieskiego. Więc może tutaj jest drugie przejście do niebieskiego, to... Na razie to zostawię zamknięte, skoro tylko ja mogę tędy przejść. I pójdziemy dołem. Przede wszystkim, że to jest biblioteka oświecenia. Hmm. No właśnie, jest biblioteka oświecenia. Ale pilnowana przez anioły, które mogą nas ostro przetrzebić. To zajmiemy im, żeby mieli mniej magów. No i może, może się poszczęści i znajdziemy jego zamek w pierwszym dniu, to wtedy będzie znowu słabszy. I na gryfy nas nie stać, potrzebujemy tysiąc czterysta. tysiąc czterysta to będzie o tak.
No i poczekamy na więcej tych gryfów. Hmm. Ktoś tutaj mógłby nowy wyjść, też pozbierać. Grupa żołnierzy wróciła z puszczy, niosąc ciało kapitana Blood Cluba. Po dokładnych oględzinach odkrywasz, że Blood Club zginął w walce, ale nie z dzikiem, jak mówiono. Ktoś go zabił, ale to nie było morderstwo. Ma wiele ran, ale tylko jedną poważną. To była prawdopodobnie uczciwa walka, ale któż zdecydowałby się na uczciwą walkę z ogrem? I po co? Nie masz dowodów, ale spoglądasz na Hardaka i pozostałych kapitanów, którzy stoją wokół ze stoickim spokojem. To musiał być któryś z nich. Widzisz to w ich oczach. Zapewne jakaś forma samosądu, albo po prostu go nie lubili. To był jeden z nich, jed- jesteś pewien, ale boisz się zgadywać, który. No proszę, coraz częściej mamy nieposłuszeństwo w naszych szeregach. Chyba nie tędy, powinniśmy byli pójść. Tylko tędy. O! Tak, przy okazji mamy stajnie, które jeszcze zwiększają nam punkty ruchu. Yy, nie. Mm, nie udało się w pierwszym dniu tutaj tego załatwić. Więc musimy sobie zadbać o naszą armię, żeby nas nie zmietli. No, mam nadzieję, że przetrwamy, jeśli nas zaatakują. Ale kto wie. Mm. Na całe wojsko nas nie stać. Raczej. Z tego miejsca. Dobra, tych się pozbędziemy. To tylko jedynki. No, swoją drogą Mirlanda dalej czeka na swoją armię. Tutaj cytadela cały czas nie jest jakoś świetnie rozwinięta. Eee... O, ale mogłabyś chociaż zebrać złoto. Tak, to zawsze na plus. Mm. Dobra, weźmy tylko te jednostki, które najbardziej chcę. Więc odpuśćmy sobie troszkę tego no, drewna i rudy. Tutaj jak widać nazbierało im się, nam się tego sporo z tych magazynów zasobów.
Yy, więc mogliśmy teraz troszkę się odkupić z tym. No ale tak, naj-, najpierw zależy mi na tym, żeby całą, wszystkie te jednostki tutaj zgromadzić sobie. Swoją drogą, czy koszt ulepszenia to jest różnica między kosztami. czterdzieści będzie czterdzieści, dobra, czyli można na spokojnie sobie tak wziąć te nieulepszone jednostki. Wszystkie. Tych też damy radę. O, tych tylko sześciu. A tutaj, tutaj też mamy dużo kawalerzystów. Dobra, ale żeby nie nadwyrężać naszych środków, na razie nie będziemy brać kawalerzystów, mimo że są fajni. Tak, za to idziemy zanieść te jednostki. O, przy okazji tę odkrywkę siarki załatwimy i tartak. O, on nie wyszedł. <gasps> Ma już pięć do dziewięciu tytanów. O, masakra. To, to jest bardzo złe. No to myślę, że w takim razie dobrze, że tutaj nie odblokowałem tego przejścia, bo by nam y, może z dwóch, z dwóch miejsc wyłazili. O,